Czy uda się zagospodarować lubawski stok narciarski, to się okaże w najbliższym czasie, ale rozmowy się rozpoczęły i są pewne pomysły na inwestycje. Wszystkie ręce na pokład, tak wywnioskowałem z rozmowy wiceburmistrza miasta Lubawka Sławomira Antoniewskiego.
Panie burmistrzu, znajdujemy się na stoku narciarskim w Lubawce. Zaprosiłem tutaj pana, aby się spytać właśnie, w urzędzie odbyło się takie spotkanie dotyczące stoku narciarskiego. Chcecie ten stok narciarski uruchomić, ale są problemy.
Są problemy. Spotkanie odbyło się w miesiącu styczniu tego roku. Uczestniczyli radni, uczestniczyli nasi działacze tutaj społeczni, pan Zenek Król, pasjonat narciarstwa od wielu lat, znacie Państwo pod Stróżą Miszkowice, i pan Janek Włodarczyk, goprowiec, działacz tutaj też ze stoku narciarskiego. Jesteśmy, proszę spojrzeć, dziesiątego lutego na stoku, piękne słońce, a temperatura plus osiem stopni. Wiemy o tym, że ten stok może funkcjonować mimo takich dodatnich temperatur. Jest przygotowywana specjalistyczna opinia na ten temat, ale są tam też pewne warunki. Żeby on zafunkcjonował tak jak należy, musi być naśnieżony w czterdzieści osiem do siedemdziesięciu dwóch godzin. Do tego jest potrzebna ogromna ilość wody i w związku z tym są nasze dalsze działania tutaj poczynione w tym kierunku. Pytanie, skąd ta woda tutaj napłynie? Czy ze studni? Wstępnie wiemy, że może być jej za mało tutaj przy odwiercie i może być potrzebna woda z Bobru. A jak wiemy, z Bobru to jest dwa kilometry, czyli wodociąg o średnicy około F I dwieście pięćdziesiąt, to będzie ogromna inwestycja. Do tego musimy mieć kosztorysy i wtedy podejmiemy właściwą decyzję razem z radnymi.
Marzeniem pana burmistrza jest na pewno, aby to się udało, ale musicie mówić jednym głosem, bo może być tak, że jedni chcą, a druga strona udaje, że chce coś zrobić, a myślę o tej drugiej stronie, o części radnych.
Panie redaktorze, ja na dzień dzisiejszy jestem przekonany, że wszyscy już chcą. Naprawdę, proszę spojrzeć, góra jest piękna, stok wymaga po prostu dużego zainwestowania. I teraz po-, musimy odpowiedzieć na pytanie, ile pieniędzy potrzeba i co trzeba w pierwszej kolejności zrobić.
Gdy to ustalimy, bo niestety tutaj tych badań wydajności wody nie mamy, tak? Kosztorysów na dostarczenie tej wody również nie mamy. Musimy to mieć, żeby przystąpić do przemyślanej inwestycji.
Czy jest jakaś kwota y, taka minimalna, która mogłaby was pomóc przy tej inwestycji?
Każde pieniądze będą potrzebne, ale nie chcę dzisiaj tutaj mówić o konkretnych kwotach, ponieważ wiecie Państwo, to po pierwsze wszystko drożeje, to jest jedno, a po drugie, jeszcze raz powtarzam, nie wiem skąd ta woda będzie, tak? Czy tutaj z odwiertu na terenie stoku, czy też będzie musiała być z Bobru. I wtedy będziemy musieli się zastanowić, ile to kosztuje i jak przystąpić do tej inwestycji.
Panie burmistrzu, to jest stok, naśnieżanie, woda, a infrastruktura?
No i z tym jest też problem, bo jak widzimy, jest tutaj tylko jeden obiekt i też nie oddany do użytkowania. Ale liczę na to, że gdy my tutaj ze swojej strony gminy poczynimy tą inwestycję, będą przyjeżdżali ludzie. Życie nie znosi próżni. Znajdą się nasi tutaj prężni przedsiębiorcy są, którzy tutaj dostarczą ofertę i gastronomiczną, i narciarską dla turystów.
Pan tutaj już, pan burmistrz długo tu mieszka w Lubawce i wie na pewno, że naturalnie tu było naśnieżane i teraz no, naśnieżyć go sztucznie, no, przy takich warunkach jak dzisiaj mamy tam gdzieś w Wrocławiu dwanaście, u nas tutaj osiem.
To będzie bardzo trudne, ale nie niemożliwe. Tak jak już powtarzałem, pan Horecki, znakomity fachowiec, który przygotowuje nam do pierwszego marca, będziemy już mieli tą opinię, twierdzi, że możemy tutaj funkcjonować, ale właśnie pod tymi pewnymi warunkami, że naśnieżymy go w czterdzieści osiem godzin warstwą osiemdziesiąt centymetrów śniegu i wtedy będziemy sobie mogli do marca tutaj bezpiecznie jeździć na nartach. Góra jest piękna, mieszkam tutaj od urodzenia, nauczyłem się jeździć na nartach na tej górze i wiem, że można tutaj fajnie spędzić czas.
Jak ktoś nas ogląda, to wiadomo, ta góra jest górą, ale jeszcze mamy piękne szlaki w lesie.
Tak, dokładnie, bo gdy stoimy tutaj na dole i widzimy ten szczyt, to wydaje nam się, że no będzie bardzo trudno zjechać. I ja też pierwszy raz wjeżdżając na tą górę byłem tego samego zdania. Okazało się, że są bardzo przyjazne trasy tutaj leśne, boczne, którymi można naprawdę, nie umiejąc doskonale jeździć, bardzo łatwo zjechać i mieć dużą radość z narciarstwa.